Halo, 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 hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, słuchajcie, wydarzyła się dosyć ciekawa rzecz. Rockstar już udostępnił trailer do G T A sześć, już nazwali go oficjalnie trailer do G T A sześć. Jak widzimy, od razu już tutaj mamy. Nie wiem, dlaczego w sumie go udostępnili. Muszę wam powiedzieć szczerze, że była, był po prostu cooldown, jeżeli chodzi o trailer, na godzinę piętnastą, ale chyba ktoś musiał, nie wiem, nie wiem dlaczego w sumie to zmieni. Nie ma, nie wiadomo, nie mam pojęcia. Mniej więcej z tego, co sobie czytam, yy, po prostu trailer wyciekł, więc chyba uznali, że nie ma chyba sensu tego przedłużać i to zróbmy. Ale w jaki sposób mógł wyciec ten trailer? To jest dosyć dobre pytanie, ale zabieramy się w takim razie za oglądanie. Szczerze, nie spodziewałem się, że w sumie nagram to akurat, bo mówię, akurat nie mogłem tego by nagrać o tej godzinie, ale niech będzie. Zobaczmy, jak wygląda w takim razie trailer do G T A sześć. Mamy miasto, więzienie, Lucię mamy.
Lucia, do you know why you're here? Bad luck, I guess.
Mhm. Okej. Rockstar Games Presents. Mamy Lucię, mamy oczywiście miasto. Mamy dużo ptaków, dużo ludzi. Mamy wysepkę, która też tam gdzieś tam widziana na jakichś przeciekach, że ma się pojawić. Mamy coś, co ma przypominać Twittera, albo bardziej Instagrama może. I aligatora. Widzieliśmy, okej.
Well, look who's back. The only way we're gonna get through this is by sticking together, being a team.
Mhm. No, mamy współpracę w takim razie, okej.
Trust?
Trust.
No i mamy szóstkę. G T A pięć, Coming dwadzieścia pięć. Okej. Skoro mamy Coming dwadzieścia pięć, no to czyli się nie wyrabiają na rok, który był zaplanowany, czyli dwudziesty czwarty. Gdyż mówiłem, tam były takie przecieki, że potencjalnie mogą, już potencjalnie może wtedy wyjść gra. Skoro jest na rok następny, czyli dwudziesty piąty, data z koszulki jest bardzo <laughs> aktualna, chcę w takim razie powiedzieć. Potencjalnie możemy w takim razie spodziewać się G T A sześć pierwszego kwietnia dwudziestego piątego. No ale mówię, to się nie akurat nie sprawdzało z przeciekami, ale skoro teraz to potwierdzają, pierwszego kwietnia jest teraz momentem, możemy się chyba spodziewać tego G T A, ale zobaczymy, czy rzeczywiście tak będzie, czy też i nie. Rok dwudziesty piąty, mówię, jest trochę zaskoczeniem, jednakże no mówię, spodziewałem się, że akurat będzie dwudziesty czwarty, czyli wychodzi na to, że będziemy jeszcze mieli przynajmniej dwa D L C do online'a. Sytuacja świetna, muszę powiedzieć, bardzo dobra. Trailer oczywiście dosyć krótki i oczywiście przejdźmy sobie do mojego tutaj bingo, bo przygotowałem sobie oczywiście bingo. Na początku wiadomo, były napisy. Mieliśmy po prostu sobie miasto, więzienie było, Może będę zaznaczał. Dobre, to jest mój zielone. To było. Tego nie było. To mamy. To też mamy. To akurat się nie wydarzyło, więc trafiłem. W sumie to to się wydarzyło, więc powiedzmy. Ktoś leżał na ręczniku. W sumie była plaża, więc w zasadzie pasuje. Też to było. To tak samo się pojawiło. To akurat nie mamy tej informacji. Informacje o to mi się niestety nie sprawdziły. Tego akurat też nie było. Neony, czy neony mieliśmy? Neony są. Mamy potwierdzenie, że są neony. Także tak. No jeżeli chodzi o muzykę, bo to teraz przeczytałem wcześniej komentarze, tak, to jest nawiązanie do muzyki. No niestety, jeżeli chodzi o muzyczkę, no nie było. Nie, nie jestem w stanie powiedzieć. Jeżeli chodzi o syreny, to prawda. No w sumie nikt z nami nie walczy, więc ciężko jest to powiedzieć. Yy, to akurat było. Te, tutaj nie mieliśmy nic na ten, ten moment. No w sumie to akurat jest, chociaż nie mamy akurat potwierdzonego drugiego bohatera, ale no wiemy, jak się nazywa, to więc to akurat mamy, w sumie sami o sobie mówią. Łódka też istnieje. Vibe lat osiemdziesiątych. Nie wydaje mi się, żeby to wyglądało na lata osiemdziesiąte. Po prostu wygląda to na miasto nowoczesne. I tyle. W ogóle swoją drogą, bo też jeżeli chodzi o trailer, to ja go miałem odpalonego Full H D. Chciałbym powiedzieć, że naprawdę grafika w G T A sześć, co się zapowiada, będzie naprawdę bardzo ładna, to muszę powiedzieć. Mega ładna będzie to generalnie g-, gra. I to już muszę teraz powiedzieć, że to jest bardzo ładna gra. Będzie bardzo ładną grą. W sumie to akurat się sprawdziło. No to, to akurat też jest prawda. Akurat sprzętu zabrakło, ale szkoda. W sumie to akurat było. I jeżeli chodzi o gang. Jeżeli chodzi o gang, ciężko jest na ten moment powiedzieć, ale pojawiło się w tym wiele rzeczy, które oczywiście nie były uwzględnione w tym, ale generalnie mogę podliczyć sobie punkty. dwanaście. dwanaście punktów udało mi się zdobyć w tym bingo. Przynajmniej mówię, z tego tutaj, co było zazna-, zaznaczone. Można powiedzieć, że trochę przewidziałem, jak ten trailer będzie mniej więcej wyglądał. I na pewno jeżeli chodzi o potwierdzenie lat osiemdziesiątych, można obalić to tym, że mamy po prostu Twittera, albo nie wiem, Instagrama, czy mówię, w ogóle cokolwiek. Coś, co w każdym razie, no mówię, coś, co w każdym razie, no raczej, no mówię, nie będzie wskazywało, że to są lata osiemdziesiąte, więc będziemy w współczes-, współczesności. Ale ogólnie, jeżeli tutaj chciałbym powiedzieć, gra wygląda naprawdę, yy, super. Szczerze, bardzo ładnie ta gra wygląda. Muszę to od razu już powiedzieć, że będzie na pewno jedną z ładniejszych. Bardzo przypomina grę, bardzo mi to przypomina Red Deada, takiego bardzo mocno ulepszonego Red Deada mi to przypomina. I oczywiście sobie zobaczymy, no mam nadzieję, że jeszcze, w sumie, w sumie jak teraz patrzę jeszcze raz na trailer, no w sumie to jest, jest jakiś gang, potencjalny gang w sumie, bo tutaj jedzie wóz.
Wjeżdża sobie tutaj. No potencjalny gang jakiś to może być, ale ciężko jest powiedzieć w sumie to. W ogóle taką rzecz zauważyłem, jeżeli chodzi o ten trailer. W ogóle zwróćcie uwagę, ile tutaj jest ludzi. Jestem bardzo ciekaw właśnie, jak już wyjdzie właśnie ta gra, czy rzeczywiście będzie takich naprawdę bardzo, bardzo dużo. W ogóle właśnie tutaj też jak patrzę sobie, w ogóle animacja nie, tej tutaj nie wiem, tej dziewczyny, nie jak ona rusza tymi włosami. Jezus, ma masakra to jest. Jak to pięknie naprawdę wygląda, muszę powiedzieć. Ja sam tym trailerem jestem zdziwiony, ale w ogóle zobaczcie, jak tutaj w ogóle dużo rzeczy widać naprawdę. Na takiej stop klatce widzimy oczywiście miasto, to są takie rzeczy, mówię, już bardziej co tworzą ludzie mapy, ale choćby to są te budynki. Ile my tu rzeczy w ogóle potrafimy zaobserwować, nie? Tam coś się dzieje, tu się coś dzieje. Jeszcze też jeszcze wcześniej, jak oni tutaj jechali, na przykład tutaj. Zobaczcie sobie na ten tutaj budynek, gdzie właśnie pokazuję tutaj myszką. Ludzie, tam coś jest w środku, tu jakiś mamy telewizor, tu coś. To jest coś akurat, co było w tym G T A zremasterowane, żeby wnętrza budynków. Ciekawe, jak to tutaj będzie rozwiązane. W ogóle jeżeli chodzi o samochody, to bardzo dużo jest samochodów, które pojawiają się z G T A po prostu pięć online. Otóż dlaczego? Bo w samym kurde G T A pięć jest tych samochodów z osiemset ponad, więc jest masakrycznie dużo. Tu w ogóle ten pierwszy, co wysiada, to w ogóle mamy Cheetaha, czyli jednego z najszybszych wozów i widzimy, że też się pojawi. Jak widzę ten widok, jeżeli chodzi o tę wyspę, o te rzeczy, bo to naprawdę strasznie, mówię, super to wygląda. Już mam taki koncept mapy, ja widziałem, który wydaje mi się, że nie będzie bardzo daleki od prawdy, że będzie bardzo podobnie to musiało wyglądać. Ja mówię, jeszcze pewno po tym trailerze ta mapka pewnie jeszcze będzie bardziej ulepszona. Ale mówię, naprawdę ta animacja tej tutaj typiary, co sobie bierze te włosy, to jest po prostu git. A uwierzcie mi, akurat włosy, jeżeli chodzi o gry, to jest rzecz, która jest tak nie do ogarnięcia, a tutaj tak o sobie to daje radę zrobić. W ogóle też jeszcze jak zwrócicie szczegóły, to jest już akurat w cztery K, ale takie szczegóły na niej w ogóle widać, nie? Ja jestem sam pod wrażeniem tego. Dosłownie nawet te paznokcie tu, tu tutaj widać, co ona ma. O właśnie, jeszcze w sumie drugą rzecz, którą tutaj nie zwróciłem uwagi, to zobaczcie w ogóle też na różnorodność tych wszystkich tutaj ludzi. Patrzcie, tutaj mamy kogoś większego. Ciekawe, czy też ogólnie my będziemy mogli na przykład przytyć, czy takie rzeczy będą w ogóle możliwe. Albo tutaj na przykład, zobaczcie, w sumie ludzie są upaprani w błocie jakimś. My w G T A, z tego co wiem, nie dało się chyba upa-, uprzeć, w sensie w piątce, nie było takiej możliwości, żeby ubrudzić naszą postać. W samym Red Deadzie już pamiętam, że była taka możliwość, żeby ubrudzić naszego bohatera.
Oh, look who's back. The only way we're gonna get through this is by sticking together.
Więc no tutaj jest, mówię, też brane z po prostu dużo garścią z Red Deada, ale w sumie co się dziwić, no jak można zrobić to lepiej, chociaż może jak byłoby jakieś porównanie brudów na, na sobie, no to może nawet i lepiej by to wyszło.
Being a, being a through this.
No i oczywiście gra wychodzi w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
W ogóle też swoją drogą też mamy jeszcze logo tego G T A sześć, które całkowicie się właśnie różni od tego, co było zakładane na samym początku. W ogóle jestem ciekaw, jak to wygląda. No mówię, na stronie już Rockstara, czy coś się dzieje. Ale pierw przejdźmy sobie do mapki. Generalnie mapka, jaką tutaj mamy, no to oczywiście jest od Luka Dutch. Ja ją sobie tutaj pobrałem i ona jest akurat na tyle dobrej jakości, że będzie dało się zoomować. I właśnie jak była wysepka, to właśnie ta tutaj. Bardzo mi to pasuje. Ale generalnie mówię, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Wiadomo, logo jeszcze nie jest takie, wszystko koncepcyjne. Teraz mówię, ta mapa też przejdzie sobie jakieś aktualizacje, to się generalnie dowiemy. Ogólnie mapa ma być około dwa razy większa niż jest w G T A pięć. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale wydaje mi się, że ta mapa może być bardzo bliska, która rzeczywiście się ukaże w szóstce, jak już gra wyjdzie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, czyli musimy sobie poczekać no przynajmniej rok w sumie, no bo nie wiadomo kiedy wyjdzie, no to z rok ponad, bo teraz się kończy w zasadzie, więc rok, półtorej. Jeszcze w ogóle udało mi się znaleźć linka do strony, na której Take-Two chwali się inwestorom na temat tego, że trailer do G T A sześć został wydany. Dla nas oczywiście najważniejsza jest w zasadzie tylko i wyłącznie jedna linijka, gdyż potwierdzają, na co będzie wychodziła po prostu gra i mianowicie jest to po prostu ta tutaj linijka, czyli mówią, że G T A sześć wyjdzie na P S pięć oraz Xboxa Series X S w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Inne w zasadzie rzeczy nie są już dla nas tak interesujące, no bo w sumie nic więcej dla nas w sumie no, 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 no nie będzie ważne. Poza tym, że możemy zobaczyć sobie trailer i w sumie taką powiem wam teraz rzecz, bo gdyż ja już to nagrywam sobie później. Bo wcześniej nagrałem sobie jedną część, teraz nagrywam drugą część. Jeżeli ktoś z was jest ciekaw, ile już trailer G T A sześć wygenerował wyświetleń, to teraz wam pokażę stan na godzinę jedenastą, nawet nie jedenastą, a dwunastą dziesięć. pięćdziesiąt siedem milionów wygenerował. pięćdziesiąt siedem milionów wyświetleń w dwanaście godzin. Ja coś obstawiam, że tutaj będzie rekord i chyba za niedługo kanał Rockstara zdobędzie dziesięć milionów subskrypcji. A co za tym idzie, dostaną sobie tam, nie wiem, diamentowy przycisk czy coś se powieszą w biurze. I cóż, w sumie to tyle, jeżeli chodzi na ten moment o trailer do G T A sześć. I do następnego, cześć!